Pacjentka masakra. Siedem liter, trzy sylaby, inaczej rzeź, pogrom, jadka. Skarży się na ciągłe nadużywanie. Masakra.
Najgorzej jest, jak w coś grają. Albo deszcz leje. Nic to, że byłam wielka. Teraz byle chmyz rzuca mną, jak mu internet przyrzęzi. Masakra.
Wie pani, że na metrze kwadratowym pienińskiej łąki można znaleźć nawet czterdzieści gatunków traw i kwiatów? Wyka ptasia, złocień, komonica, kozibród, krwawnik, krwiściąg lekarski, chabry, jaskry i dzika marchew.
O!
Właśnie, o, mały wołacz albo spójnik ze schroniska ożywią każdy dom. Koniecznie wybiegać godzinę przed snem, bo potrafi tak do późna. Klekarski, chabry, jaskry i dzika marchew.
O!
Właśnie, o, mały wołacz albo spójnik ze schroniska ożywią każdy dom. I łąki można znaleźć nawet czterdzieści gatunków traw i kwiatów. Wyka ptasia, złocień, komonica, kozibród, krwawnik, krwiścią. Pacjentka masakra. Siedem liter, trzy sylaby, inaczej rzeź, pogrom, jadka. Skarży się na ciągłe nadużywanie.
Nic to, że byłam wielka. Teraz byle chmyz rzuca mną, jak mu internet przyrzęzi. Masakra.
Wie pani, że na metrze kwadratowym pieniński... Masakra.
Najgorzej jest, jak w coś grają. Albo deszcz leje.